Cześć dziewczyny, dzisiaj mamy kolejny poniedziałek, czyli poniedziałek dla zdrowia. Jak Wam minął zeszły tydzień z gazelami? Napiszcie w komentarzach, czy podoba Wam się ta grupa, czy cieszycie się, że jesteście z nami. Kolejny tydzień rozpoczynam poniedziałkiem dla zdrowia. Jutro mamy wtorki krejzolki, czyli troszeczkę się pośmiejemy. Ciekawe, czy będzie krejzolka, czy pamelcia. I jedno i drugie to jest niesamowite wydarzenie jutro, więc czekamy cierpliwie. A dzisiaj mamy poniedziałek dla zdrowia i porozmawiamy sobie troszeczkę o zdrowiu. Pamiętajcie też, że jeżeli ktoś nie może nas obserwować na Facebooku, to jesteśmy też na YouTube, jesteśmy też na Instagramie, więc zapraszajcie swoje przyjaciółki, koleżanki, zapraszajcie też do grupy tutaj, żeby dziewczyny się angażowały, żeby były z nami, bo przecież w grupie Gazel lepiej i silniej. Ja w ogóle chciałam wyróżnić dzisiaj te dziewczyny tym filmem, te dziewczyny, które są właśnie na postach, na dietach, bo są niesamowite i gratuluję Wam bardzo, że podjęłyście to wyzwanie. Zresztą każda gdzieś tam pewnie ogranicza te jedzenie, zaczyna zdrowo, zdrowo bardziej żyć, bardziej jeść z racji tego, że w ogródkach mamy więcej i już się pojawiają te wszystkie nowaliki, truskawki i tak dalej, więc i tak już idziemy w dobrą stronę, jeśli chodzi o to, że idzie lato i bardzo chciałybyśmy zadbać o naszą figurę. No i teraz, co jest błędem, czyli dziesięć błędów, dlaczego tyjesz kobieto. Ten film ma Wam uświadomić to, co już wiecie. To, co już wiecie, ale gdzieś tam możecie sobie do szufladki powkładać, które jest wasze, które nie, posegregować sobie pewne rzeczy i zastanowić się nad sobą i tak spisać sobie nawet może, ja co jemy na co dzień, to też jest bardzo uświadamiające, ile dziennie zjadłyśmy. Ok, pierwsze to jest jedzenie w biegu. Łykamy szybko i słabo przeżuwamy pokarm przede wszystkim. Pokarm i zaburzamy nasze trawienie. Resztki pokarmowe odkładają się w naszym organizmie jako tłuszcz. Powinniśmy przeżuwać pokarm trzydzieści pięćdziesiąt razy, czyli zanim trafi do żołądka. Wtedy to jest prawidłowy pokarm, który jest dobrze przeżuty i będzie dobrze strawiony, nie zamieni się gdzieś tam w tłuszcz. Czy tak robimy? Trochę ciężko, tak? Jemy w biegu cały czas, ponieważ biegniemy do pracy, e, często nie mamy na nic czasu, e, dużo rzeczy w ciągu dnia robimy i okazuje się, że jemy w biegu. Więc starajmy się nie jeść, starajmy się robić wszystko, żeby te nasze posiłki wyglądały w miarę racjonalnie. Kolejna rzecz to jest picie podczas posiłków. Nie powinniśmy pić podczas posiłków, ponieważ wtedy zaburzamy ten właśnie proces trawienny. Ja będę dzisiaj cały czas mówić o tym procesie trawiennym, o enzymach trawiennych i tak dalej, ale zaburzamy ten proces trawienny i ta, najlepiej byłoby, gdybyśmy piły prze dwadzieścia minut przed posiłkiem lub półtorej godziny po posiłku. Kolejna rzecz to, trzecia rzecz to mąka i słodkie rzeczy. Lubimy, prawda?
Kto nie lubi? Czy, czy zdrowe, czy niezdrowe, to wszystko słodkie to każdy lubi. Ma, ja się spotkałam bardzo, z, bardzo mało ludzi nie lubi słodyczy. E, już od dziecka gdzieś tam e, byliśmy nagradzani słodyczami, więc jesteśmy nauczeni tego smaku. Jak teraz młode, nowe, świadome mamy, które są świadomymi mamami, e, mogą gdzieś tam dzieciom wpajać, że te słodycze jednak nie, że jednak to jest niezdrowe, ale też pamiętajmy, że nie możemy dać się zwariować, tak? Żyjmy normalnie, jedzmy w miarę racjonalnie, ale nie dajmy się zwariować. Najlepiej na zdrowo, oczywiście. No i teraz dlaczego mąka? Mąka przede wszystkim ma skrobię, a skrobia e, powoduje problemy z wchłanianiem. No i co możemy zastąpić, jeśli chodzi o słodycze, e, zamiast takich niezdrowych słodyczy? Możemy na przykład dawać dzieciom albo sobie rodzynki. Możemy jeść suszone owoce, te wszystkie bakalie, tylko uważajmy, żeby one nie były obtoczone olejem i cukrem. Słuchajcie, jest, w sklepach jest taka sytuacja, że jak patrzymy na etykiety, to jest na przykład żurawina, przecinek cukier. Jak jest żurawina, przecinek cukier, to ta żurawina jest nie tylko w oleju, ale i w cukrze, żeby, żeby nabrała więcej smaku, więcej tego wszystkiego. Nie polecam. Niestety, ciężko mamy, mamy ogromne wyzwanie, żeby dostać takie coś, więc możemy ją wypłukać, zanim ją zjemy. Jeżeli naprawdę chcemy, chcemy bardzo na zdrowo. Świetnym rozwiązaniem są daktyle, jeśli chodzi o e, słodkie rzeczy. E, do ciast także możemy dawać, do zdrowych ciast możemy dodawać e, na przykład e, banana, daktyle. E, też jeśli chodzi o zdrowe ciasta, i ja na przykład robię też takie ciasto z fasoli, poza jeszcze innymi ciastami, i te, czyli tam nie ma mąki, a są właśnie daktyle, są banany i jest fasola czerwona. Więc kiedyś podzielę się z Wami na, na kanale tym przepisem, jeśli zdążę, jeśli nie zapomnę z kolei. Ok, mamy mąka, słodkie rzeczy, teraz mamy podjadanie i żucie gumy. Przede wszystkim dajemy błędny sygnał do mózgu i zaburzamy procesy w organizmie. Na przykład jak podjadamy, zjemy normalny posiłek, organizm zaczyna trawić, potem coś podjemy i organizm znowu zaczyna trawić. I on cały czas trawi, trawi, trawi. I z racji tego, że tak podjadamy, to czasem zamiast trzy, cztery, pięć posiłków okazuje się, że mamy dziesięć posiłków. I zastanawiamy się, ale z czego ja przytyłam? Przecież ja nic nie jem. <laughs> Ja nic nie jem, ale cały czas podjadam, prawda? No właśnie, nie pamiętamy tego. I tutaj bardzo ważne jest to, przy podjadaniu, ponieważ organizm produkuje zbyt słabe enzymy, żeby ten pokarm strawić, jeżeli podjadamy. On nie zdąży wyprodukować tych prawdziwych enzymów, bo my co chwila jemy, co chwila podjadamy i on po prostu ma błędne sygnały.
Więc starajmy się tego unikać, starajmy się gdzieś tam robić trzy, cztery, pięć posiłków dziennie, tak? Złe łączenie produktów. O łączeniu produktów to jeszcze na, nagram oddzielny film, ale jeżeli źle przede wszystkim połączymy te produkty, osłabiamy nasz aparat enzymatyczny i pokarm właśnie trawi je z trudem, tak jak mięso, warzywa. Mięso na przykład trawi się od dwunastu do szesnastu godzin w naszym organizmie, a warzywa dużo szybciej, nawet cztery, trzy godziny, dwie i owoce, więc warto o tym pamiętać. A część zaczyna gnić po prostu tego pożywienia, jeżeli źle łączymy te produkty, a część zamienia się w tłuszcz. Chyba nie fajnie. Kolejna rzecz to leżenie po jedzeniu. Kto lubi leżeć po jedzeniu? No, mi też się zdarza, kochani, zjem, zjem sobie taki dobry obiadek i sobie poleżę, tak? No i co? Wtedy bardzo źle organizm odczytuje to. E, odczytuje przede wszystkim znów jako błędny sygnał w naszym organizmie, czyli że kładziemy się, idziemy spać, wyłączają się procesy trawienne i włączają się mechanizmy zachodzące podczas snu. Zamiast to wszystko trawić, to wszystko idzie w tłuszcz. Niestety. Kolejna rzecz to siedzący tryb życia. I z tym teraz Polacy mają bardzo duży problem, walczą z tym i bo z tego co widzę, jeżdżą na rowerach, próbują robić różne e, w, w, jakieś takie właśnie fajne e, fizyczne e, rzeczy, ale e, większość ma siedzący tryb życia. I tutaj powinniśmy wykonywać tak naprawdę tysiąc ruchów dziennie. E, ty, często mamy coś takiego, co się nazywa wymówkozą. Wymówkozą, czyli a, bo ja nie mam czasu, yy, wróciłem z pracy, nie mam czasu i w ogóle. Nawet w domu możemy zrobić jakąś aktywność fizyczną, jakieś, jakieś ruchy. Ja na przykład jak wszystkie, wszystkie dzieci pójdą spać, to wiecie co, to po prostu robię sobie różne ćwiczenia w nocy, nawet po ciemku, yy, kładę się na dywanie, robię ćwiczenia i tak dalej. Czasami tańczę z dziećmi, włączam muzykę, tańczę z dziećmi, to jest też jakiś tam wysiłek, jakiś ruch i tak dalej, tak? Kiedy pielimy w ogródku, też to jest jakiś ruch. Kiedy robimy różne rzeczy, starajmy się, starajmy się po prostu nie szukać wymówkozy, tylko robić coś dla zdrowia, bo to jest dla zdrowia oczywiście. Dzięki temu nie będziemy tyły. To jest ważne. Następne to jest jedzenie w nerwach. I to jest bardzo niebezpieczne, bo nasza wątroba zwęża drogi żółciowe i żółć nie dociera do jelita cienkiego, przez co pokarm nie jest trawiony tak, jak powinien być i odkłada się w tłuszcz. A bardzo często zdarza się to wszystkim, e, znaczy wszystkim. Ja akurat nie mam tego problemu, ale bardzo dużo osób trafia do mnie, e, że mają z tym problem, jeśli chodzi o jedzenie w nerwach. Kiedy tylko się zdenerwują, to zajadają bardzo mocno i tylko idą, widzą kuchnię, lodówkę i nic więcej.
A ja z kolei, słuchajcie, w nerwach to sprzątam, sprzątam, wtedy jest wszystko tak szybko wysprzątane i tak wszystko zrobione, że szok. Więc jakbym dostała dobrą, fajną pracę w trakcie, kiedy mm, taką, wiecie, taką kreatywną, gdzie, gdzie mogłaby przynieść efekt, no to akurat wtedy, kiedy jestem zdenerwowana, bo jak zacznę ją szybko wykonywać tak mechanicznie, to po prostu będzie sukces niesamowity, <laughs> bo jestem bardzo zadaniową osobą. Jedzenie w nerwach. Następne to jest jedzenie przed snem. Nasz pokarm, przede wszystkim może mamy, mamy pokarm, który, nasz pokarm, który zjemy przed snem przede wszystkim, może nam dać żółć tylko w organizmie, albo kamienie nerkowe, albo kamienie wątrobowe w wątrobie. I nie polecam jedzenia wieczorem po osiemnastej, nie polecam jedzenia, no chyba że chodzicie spać o godzinie trzeciej, czego też nie polecam. Powinniśmy spać, chodzić spać do godziny dwudziestej drugiej, wtedy jest najlepiej dla zdrowia i spać przynajmniej osiem godzin. No i u nas jest taka zasada, że po osiemnastej lodówka zamknięta i nawet jest taka kartka, po osiemnastej nie jemy. Oczywiście nie wszyscy się stosują, ale starają się. Naprawdę stara-, przez, przez ten ostatni rok bardzo staraliśmy się trzymać tej zasady. W święta i w inne takie sytuacje urodzinowe i tak dalej, takie zasady nie obowiązują, bo to w ogóle obowiązują inne godziny w domu, jeśli chodzi o posiłki i tak dalej, tak? No i ostatnie to jest oglądanie telewizji. Jak to jest z tym oglądaniem telewizji? To nie jest tylko oglądanie telewizji, ale jeszcze siedzenie w telefonie. Jeszcze czytanie gazety, tak? Bierzemy, o tak, czytamy gazetę i się zastana-, i, i na przykład i coś jemy, podjadamy, o, coś leci fajnego w telewizji, to też y, tam zerkniemy, o kurczę, tam Kaczyński coś powiedział, albo ktoś jeszcze. No i co, co się dzieje? Dosta- nasz mózg ma błędny sygnał e, i on nie wie, co, na czym ma się skupić tak naprawdę i też są wtedy zaburzenia trawienia. Dziewczyny, mam nadzieję, że ten film był w jakiś sposób dla Was pomocny. Jeżeli chcecie kontrolować to, co ja powiedziałam dzisiaj w tych dziesięciu krokach, to weźcie sobie, zapiszcie codziennie na kartce, co jecie. Zapisujcie sobie codziennie. Zjadłam to, zapisujcie, zjadłam to, zapisujcie, zapisujcie. I zobaczycie, ile dziennie e, jecie. Oczywiście to jest dla osób, które chcą, tak? To są dla, dla osób, które chcą, ja Was do niczego nie zmuszam. Ja praktykuję pewne rzeczy i dzielę się z Wami, tak żebyście mogły sobie jak najlepiej prowadzić swoje diety, swoje posty lub zdrowe żywienie, bądź w ogóle żywienie. Takie racjonalne, żeby było w miarę zdrowe chociaż. Chciałabym Was zarazić chociaż troszeczkę, żebyście jadły zdrowo i fajnie. Jeśli już jecie zdrowo, no to super. A jeśli nie, to zawsze możecie zacząć. Pozdrawiam Was wszystkie bardzo serdecznie, pozdrawiam wszystkie dziewczyny na dietach. E, dziewczyny, trzymam za Was kciuki. Anna Szeliga, jesteś wielka na tej wodzie, po prostu Jestem w szoku, gratuluję Ci, po prostu mega, mega e, sytuacja, że się z nami w ogóle dzielisz tym i że jesteś tak silną kobietą, że jednak przy dziecku i w ogóle ostatnio nagrałaś film, e, przy, że jesteś gdzieś tam na grillu, czy gdzieś w jakimś plenerze i masz koleżanki przy sobie, więc chapeau bas, jesteś wielka i wszystkie, które jesteście na poście, jesteście wielkie. Ja dzisiaj przy okazji dziewiąty dzień na poście. Pozdrawiam Was serdecznie, ja się czuję wspaniale i życzę Wam wszystkiego dobrego.